Luty zimny jak teściowa, na rozgrzanie szanty lecą. Nigdzie takich już nie znajdziesz, szukaj więc ze świecą. Gimper kolejne wyzwanie, tańczyć będzie on z gwiazdami. Teraz błaganie o łapki zamieni głosami. Isamu także na scenie wojowniczej to się chwali. Będzie walenie po ryju, zawalczy na gali. Hej tam polski YouTubie, twe historie są jak rzeka. Cały tydzień coś się dzieje, każdy na nie czeka. Boxdel wydaje kawałek na YouTubie dziękowanie. Przelała się fala hejtu, cóż za rapowanie. Hej tam polski YouTubie, twe historie są jak rzeka. Cały tydzień coś się dzieje, każdy na nie czeka. Magical dostanie wyrok, ruchnęły już wiadomości. Mowa pełna nienawiści, sprawy nie uprości. Rafonix pełna powaga, z Magicala się nie śmieje. Śmiechy z tego odradzane, Boże co się dzieje. Agnes dobra uczennica, od Marleny nauczona. Rafatus obrywa listwę, sprawa zakończona. Hej, tam polski YouTubie, patologia pierdzielona. W tych historiach już się gubię, moralność zgubiona. Na YouTubie jeszcze spokój, na wiosnę się już szykują. Ciekawy już pewno każdy, co na lato knują. Karta na czasie zmieniana, YouTube znowu kombinuje. Nie odkryje małych twórców, wielkich wypromuje. To już koniec jest wydania wiadomości YouTube'owych. Spokojnych wam ferii życzę, przede wszystkim zdrowych.